Żeby dzień mógł wyglądać tak, najpierw trzeba go rozpocząć. A znacie lepszy sposób na rozpoczęcie dnia niż śmiechy i wygłupy? Bo ja nie. Plan na dziś? Dotrzeć na Łazienki. No i spędzić na nich trochę czasu. Całe szczęście, że ja ten prowiant spakowałam. Bo słuchajcie, u nas to już tradycja, że idąc na Łazienki najpierw zachodzimy do sklepiku po ogórki małosolne i tak o tej porze roku one już tam są. Jednak tym razem niestety trafiłyśmy na dwie ostatnie sztuki. Więc chyba rozumiecie, dlaczego cieszyłam się, że ten prowiant wpadł w moje ręce. Jest ta upragniona kawa, ale coś mi się wydaje, że ja tutaj wpadłam w wir szybkie sprzątanie przed wyjściem z domu i to jest dla mnie. Nieraz nie dwa okazywało się, że trwało to ponad godzinę. No a przecież matka dziecko czeka, prawda? Pod każdym filmem pytacie o ten psikacz, więc już mieszanka wody i płynu do płukania.
Mówię. Nie.
I welcome. O, a tutaj największe zaskoczenie tego dnia.
O!
Okazało się, że tata skończył spotkania, więc mógł spędzić z nami trochę czasu. Nakarmiłyśmy kaczki, wiewiórki, a raczej nakarmiliśmy, no i biegiem na plac zabaw. Moja córka ostatnio ma taką łatwość w nawiązywaniu relacji z innymi dziećmi, no cieszy mnie to przeogromnie. Bo wiecie, my trochę przez zimę to zdziczałyśmy.
Nie.
Odwagi i optymizmu też jej zazdroszczę. Im ona starsza, tym bardziej czuję się zdziadziała. I w ten oto sposób przerywam cykl, czyli aktywnie uczestniczę we wszystkich zabawach mojej córki.
I
Catering jak zwykle jest zbawieniem po takich dniach, bo komu by się chciało gotować? No mi się zawsze chciało, ale na szczęście już nie muszę. Dobra, mam wrażenie, że ten vlog nazywać się powinien Polecajki Diany.
muszę.
Bo co jak co, ale te chusteczki piorące to jest naprawdę genialna sprawa.
Prawa.
Najbardziej na świecie lubimy chyba popołudniowe tulaski, no poza Pipą. Robiłyśmy ćwiczenia sprawnościowe, ale o tym powiem wam innym razem. Cudownego dnia wam życzę, pa!